Komety są jednymi z najstarszych obiektów w naszym Układzie Słonecznym. Ich początku możemy dopatrywać już w samym powstaniu naszego Układu Słonecznego. Komety zrobione są z odłamków lodu, skał oraz pyłu. Kiedy taka kometa zbliża się do wewnętrznego Układu Słonecznego, zaczyna się nagrzewać. Wskutek nagrzewania się komety zaczyna ona sublimować, uwalniając z siebie gazy oraz pyły, zostawiając za sobą przepiękny warkocz, który pewnie wszyscy kojarzycie. Później, kiedy nasza planeta przechodzi przez ogon takowej komety, odłamki skalne wpadają w naszą atmosferę i pod wpływem tarcia spalają się w ziemskiej atmosferze, zostawiając za sobą przepiękny ślad na niebie. Słynne Perseidy są pozostałością komety Swift-Tuttle, która okrąża Słońce raz na około 133 lata. Maksimum roju już w przyszłym tygodniu, z nocy z 12 na 13 sierpnia. Żeby znaleźć Perseidy, musimy patrzeć w kierunku konstelacji Perseusza. Tam właśnie znajduje się radiant Perseidów i tam zobaczymy najwięcej spadających gwiazd, nawet do 100 na godzinę. Zalecam obserwację z dala od miasta w celu zmaksymalizowania ilości widzianych obiektów.